Witam Was serdecznie dzisiaj. Dzisiaj mam D C P, nie, M F C siedemdziesiąt osiem dwadzieścia. Jest to już dość wiekowy Brother, urządzenie wielofunkcyjne z podajnikiem A D F. Jeżeli posiadasz jeszcze taki, zastanawiasz się, co z nim zrobić, to go nie utylizuj. Dlaczego? Dzisiaj do mnie trafiła, bo zbliża się wrzesień i czym będzie można to jakoś reanimować. Niewiele czynności w tym urządzeniu zrobiłem, ale moduł bębna i moduł tonera, czyli kaseta z tonerem do tego urządzenia o oznaczeniu T N dwa tysiące kosztuje w tym momencie na Allegro gdzieś w granicach, słuchajcie, trzydziestu pięciu złotych. Moduł bębna też jest niewiele droższy, czyli za, można powiedzieć, siedemdziesiąt złotych urządzenie, które zauważyłem, że dużo jest utylizowanych, bo już nikt nie chce tego robić. Może pod względem szybkości nie posiada sieci bezprzewodowej, ma faks, chociaż faksu niewiele kto używa, ale taniość wydruków jest bardzo, bo to praktycznie z tej kasety robimy, słuchajcie, żebym Was nie skłamał, około trzech tysięcy kartek przy pięcioprocentowym pokryciu. Bęben wytrzymuje dwanaście tysięcy stron zamienny, także naprawdę za przy komplecie siedemdziesiąt złotych materiału eksploatacyjny możesz wydrukować naprawdę dużo i za grosze. Dlatego ta drukarka miała być zutylizowana, klient sobie ją odbierze bez kłopotu, bo są dwa elementy wymienione, w tym przypadku bęben i toner. No i teraz zróbmy jakiś taki mały wydruk. Są tutaj takie raporty, poczekajcie, weryfikacja, ustawienie użytkownika, drukowanie. I teraz zobaczcie, jak to urządzenie, które naprawdę już ma dość sporo czasu, wygląda. Jeszcze nie jest jakoś mega zabite. To jest jeden z pierwszych, można powiedzieć, bro-, broderów laserowych. Skaner dołożyli, był taki model H L dwadzieścia trzydzieści, to było to samo, tylko jakbyśmy wywalili skaner i zobaczcie. Zobaczcie, jak to drukuje mimo wszystko. Ta drukarka wydrukowała sześć tysięcy dwieście trzydzieści dwie strony. Trwałość bębna jeszcze pokazuje nam to na pięćdziesiąt procent, jest nowy założony, ale nie był resetowany. Pamiętajcie o tym, że jak nawet no-, nowy założycie, to musicie wykonać reset, jeżeli nie chcecie mieć komunikatów o zużyciu bębna światłoczułego. Także jeżeli chodzi o urządzenie wielofunkcyjne z podajnikiem A D F, czyli możesz więcej, y, wkładać tutaj kartek i drukować, i skanować, i kopiować, to jeszcze szkoda by było to wyrzucić. Ona ma sieć kablową, czyli można wpiąć R J czterdzieści pięć, również faks, którego mało kto w tym momencie używa, ale jeżeli chodzi o wydajność tego urządzenia i ilość kartek wydrukowanych za siedemdziesiąt złotych, jest to jeszcze bardzo fajny sprzęt, żeby to trzymać i tego nie wyrzucać. Do wydruków takich roboczych nawet lepiej, bo to jeżeli jeszcze się uczycie, a gdzieś coś takiego zauważycie, model siedemdziesiąt osiem dwadzieścia. Ja bym tego nie utylizował, ja bym to pozostawił z uwagi na taniość wydruków. Kaseta dużo większa, za nieduże pieniądze, można to reanimować do woli. Co ciekawsze, elementy takie, mm, które są w środku, też się zużywają, jak, y, moduły, y, w pieca. Do tej drukarki nawet wałek dociskowy taki jest do dostania, nawet jest do dostania wałek grzejny, także tutaj naprawdę spektrum napraw w tym urządzeniu jest dość spore i nadal drukujesz tanio, nie pozbywając się urządzenia. Dziękuję za Twój czas. Jeżeli takie urządzenie masz, nie wywalaj. Za siedemdziesiąt złotych możesz drukować dalej.
Od nowa, wymieniając najważniejsze elementy. Dziękuję za Wasza łapka do góry. Podeślij treść dalej, subskrybujcie kanał, jeżeli, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, bo wtedy takie treści niosą się dalej, nie śmiecimy. Używamy tego, co możemy w tym momencie. No i tanio drukujemy. Dziękuję za Wasz czas. Miłego tygodnia Wam życzę. Biorę się dalej do pracy. Dzięki. Cześć.